No, cieszę się, że mi to przychodzi, taki, ten taki głębszy, bardziej wyraźny obraz tego, jacy naprawdę pragniemy być. Takiego, wiesz, takie bycie sobą w pełni, w obecności, w tej takiej czułości. To jest takie naprawdę, mm, naprawdę czuć, że się jest w tym takim odnalezieniu, w tym balansie. I teraz zauważyłem, że dużo, jakby my, dużo jest różnych takich zachowań, które nas, jakby to powiedzieć, odsuwają od siebie. Nie? To widać to też przez pryzmat emocji. Ludzie właśnie są wyuczeni emocjonować się, ale to jest pewnego rodzaju taki mur, który, który ich od, zaczyna oddzielać od, od nich samych, ponieważ emocje zawsze w jakimś sensie hiperbolizują coś, powodują, że patrzysz z jakiegoś fragmentu, z jakiegoś wycinka. I tutaj z tą pomocą przychodzi to odczuwanie prawdy, miłości. I żeby to było, to potrzebujemy wejść, uczyć się wchodzić w akceptację, zaufanie do siebie, do, jakby do przestrzeni, do, do tego, co czujemy jako absolut, jako źródło. I wówczas następuje właśnie ta bardzo ważna, potrzebna transformacja, że zaczynamy czuć się bardziej bezpiecznie. Czujemy się swobodniej i możemy czuć ten głębszy sens właśnie tej takiej ciągłej przemiany, która może też nas przemieniać. Czyli my możemy zacząć się zmieniać, możemy łatwiej wracać do siebie, do balansu, ponieważ są różne fragmenty nas, w których coś oceniliśmy, w których poczuliśmy jakieś zagrożenie, okopaliśmy się, nazwaliśmy coś, oceniliśmy, osądziliśmy. I to jest zawsze miecz obusieczny. I potem przez nasze ego, przez te różne struktury takie, one często też zastygają właśnie tam, gdzie nie jest prawda, gdzie nie ma prawdy, gdzie jest jakieś poczucie zagrożenia, niepewności. A to wszystko, jakby co widzimy w świecie, jest w pewien sposób naszym odbiciem. I to jest to właśnie rozpoznawanie się w tej jaźni, w tej jaźni umysłu, w której jakby funkcjonujemy. I im bardziej się właśnie możemy uczyć tutaj, jakby odnajdywać w sobie, to jakby tworzy się ta piękna przestrzeń, taka, wiesz, przestrzeń do pięknych przemian, właśnie w której możemy się yy, po prostu czuć bardziej błogość, yy, taki wpływ na rzeczywistość, że nam się naprawdę zaczyna chcieć, bo mamy więcej energii, bo już ta energia nie ucieka w tych różnych takich, wiesz, trwaniach, trzymaniach się, tak, czegoś, w takim nie, takiej niepewności. Dlatego właśnie jak człowiek zaczyna czuć takie głębsze poczucie bezpieczeństwa, i pozwala sobie na to i potrafi też uczyć się kształtować sobie przestrzeń też wokół, poprzez to też jak, jak się, jak, jak ma wewnątrz, tak, czyli tą przestrzeń wewnętrzną, przez odpowiednie nastawienie. To jest też nauka doceniania, tak, że jestem, żyję, że mogę, widzisz, powiedzieć coś. To jest, to się zaczyna zawsze od takiego małego kroku, od, to jest od tego, co jest tu i teraz, od tej świadomości, że widzisz, tak jak coś robimy, tak, tak generalnie coś robimy, tak? Więc im bardziej potrafimy być w obecności, w tej takiej czułej obecności, dobrym samopoczuciu, to i się odnajdywać w sobie. I to jest też tak, że to nie jest jakby na pokaz. Jakby u mnie też pierwsze takie etapy to były po prostu ściśle dla mnie, tak, ważne. To mnie to fascynowało, kim naprawdę jestem, o co w tym chodzi, dlaczego wyglądam, żyję, funkcjonuję w taki sposób, dlaczego tak to wszystko się przejawia. I teraz jestem jakby w kolejnym etapie jakby takiego narodzenia w tym kolektywnym wymiarze, w którym po prostu rozpoznaję już tej takiej dojrzałości, mając odpowiednie kontrasty i doświadczenia, pewne głębsze interpretacje, zrozumienie, że my tego potrzebujemy jako kolektyw, jako cały gatunek. I mam przez to też takie odczucie, że rzeczywiście przeze mnie przejawia się ta taka ta, ta świadomość, taka rdzeniowa, wpływająca. I jakby i to, i to jest też jakby <laughs> super w tym sensie, że, że to mnie stymuluje, tak? Że robi coś więcej jakby dla nas. Że widzę, ile jest tych deficytów, które żeśmy sobie wytworzyli właśnie przez trwanie w takim egoizmie, w tym takim pierwotnym wymiarze właśnie opartym na, na lęku, na, na trudnościach. I cały czas te trudności, komplikacje sobie robimy jakby nieświadomie, bo jesteśmy wyuczeni, tak, w taki, w takim działaniu trwać, tak, przez też te różne księgi, tak, z okresów wojennych i tak, i takich właśnie ciężkich, że sobie też robimy pod górę. Nie? Ile ludzi, nie wiem, bierze sobie te zimne prysznice, chociaż nie lubi, ale wiesz, no, chcą ciągle wychodzić poza strefę komfortu. Tylko to się często okazuje, że to jest krótkowzroczne, że tam jakby nie ma tego głębszego przesłania. I dopiero jeżeli jesteśmy w stanie właśnie tą ideę naświetlić, właśnie ideę bycia sobą, wejścia w czasy, w których możemy się odnajdywać w sobie samych, w przestrzeni, w obecności, w dobrym samopoczuciu. I do tego jest tak ważne nauczenie się akceptowania, że nawet mimo tego, że są różne jakby wersje nas, które wydają się, że jakby nie można tego zaakceptować, bo ego zaraz będzie robić kontrasty, tak, i zaraz będzie robić wielkie dramaty i ofiary, to głębszy wymiar jest taki, że jest wszystko i tak jasne, że jeżeli jest środowisko bardziej przyjazne, ludzie sami się zaczynają przemieniać. W środowiskach, w których właśnie jest ten ciągły ocen, osąd i tak dalej, są silne napięcia i są zamrożenia, I tak naprawdę wszyscy gdzieś to odczuwają i wszyscy są w jakimś sensie zaburzeni, tak? Jak jest niewłaściwe środowisko. I teraz, wiesz, ten duch nasz, tak? Ten wewnętrzny wymiar, ta, ta głębsza świadomość, to jakby ta istota, która zarządza jakby tutaj, tak? Tymi procesami, jakby ona może, widzisz, też się przejawiać jednostkowo przez istoty. Tak? Stąd są te przebudzenia, oświecenia, doświadczenie absolutu, tego właśnie, tych potężniejszych, głębszych wymiarów, które jakby są bardzo ważne, a jednocześnie przez, my przez wytworzenie tych zatęchłych takich struktur, tak, fałszywych, gdzie się bardziej wykorzystywaliśmy, manipulowaliśmy, gdzie był ciągle ten podział na niewolników, tak, i na tych, co wykorzystują, który też doprowadził do bardzo wielu niesprawiedliwości, do tego, że jedni mają za dużo, nie wiedzą, co z tym robić i marnują, a inni mają za mało i nie mogą przez to być sobą bardziej na, i, i, i to jest bardzo duże straty marnotrawstwa. I w efekcie jakby potem to się zamienia, tak, że ci, którzy mieli bardzo dużo, po prostu potem mają bardzo mało i, i chodzi o ten balans, o to, żebyśmy nawet, tak jak teraz widzę, nawet mi tak przychodzi, że żeby stworzyć taki fundusz dla tych, którzy się chcą rozwijać, którzy takiego fundusz wsparcia dla tych, którzy coś robią bardziej, wiesz, społecznie i, i gdzie to jest przemyślane już, gdzie może być wsparcie na to, żeby właśnie stwarzać taką, taką świadomą edukację i, i taką integrującą nas, lepiej pomagającą w lepszym jakby zrozumieniu, takim, wiesz, cieszeniu się tym pięknem, tą unikalnością życia tych czasów, w których jesteśmy, w których są już te możliwości, technologie, które pozwola, pozwalają nam się po prostu cieszyć tą interakcją, tą pełniejszą, głębszą interakcją z sobą samym, z drugim człowiekiem. Też bardziej móc poznawać te, te osoby, z którymi mamy właśnie te zainteresowania, z którymi mogą, możemy to pogłębiać tą wiedzę, nasze, wiesz, doświadczenie, uzupełniać się bardziej, po prostu czuć, słuchać. No? I to jest coś, co ma wartość samą w sobie, dla nas jako ludźmi. To są te właśnie doświadczenia z drugim człowiekiem, to jest to, to jest to coś, czego nie można jakby kupić, to jest to, jest to po prostu umiejętność doświadczania, tak? I to jest, i to jest super, nie? To jest coś, co e, potrzebujemy e, robić, żeby móc łatwiej, widzisz, jak, nie wiem, wczoraj na przykład poznałem kogoś, ktoś mi pomógł tam w czymś i od razu poczułem taką sympatię. O, fajnie, że, że jest ta osoba, nie? Że tak od razu się tak polubiliśmy, e, że taki się pojawił szacunek i takie wyczucie, i słuchanie siebie i taka rzeczywiście chęć pomocy. I to są czasami chwile, to są, wiesz, nie wiem, to trwa minuta do kilka minut, a ty już czujesz, o fajnie, też tą osobę chciałbyś poznać, w sensie mógłbyś i czujesz, bo czujesz też wzajemność, bo czujesz sympatię, czujesz pewną otwartość, czujesz, że ta osoba cię inspiruje swoim jakby sposobem podejścia, uczy cię dużo rzeczy i my przez to właśnie nabieramy takiej różnorodności, tego zaczynając lepiej też poznawać siebie nawzajem, zaczyna nam bardziej zależeć, wiesz, bardziej zaczynamy też przewartościować jakieś takie wyobrażenia negatywne, tak, które gdzieś tam brały się właśnie z tych takich fałszywych, no takiego dziadostwa mi też to przychodzi, tak, emocjonalnego, tego syfu całego na, na tych internetach, tych wiadomości takich, wiesz, zdradzieckich, wiesz, żeby nie powiedzieć radzieckich, tak, które cały czas trzymają, wiesz, ludzi w takich właśnie niskich wibracjach, gdzie to jest często w, jakby wpieprzanie się, tak, gdzieś, w, wiesz, w innych i, i za tym stoją właśnie ludzie bardzo straumatyzowani jakimś takim, wiesz, zdradzieckim podejściu, tak, z dziwnym, takim chorym nastawieniem, czasami ludzie zaburzeni, którzy, wiesz, próbują innych i na innych coś wymuszać, którzy jakieś mają mroczne sekrety, którzy próbują właśnie innych dzielić cały czas, tak? I to są te takie zaburzenia w nas, które one gdzieś tam właśnie są w tych i, i, i współtworzą to fałszywe środowisko, które potem, wiesz, że ludzie dzielą, manipulują się, okradają, oszukują. I, i gdzie jest właśnie to poczucie niesprawiedliwości, ten rozłam. I teraz widzisz, nowe możliwości pozwalają nam też głębiej zobaczyć, że też niektórzy ludzie są w bardzo dużym zaburzeniu, to są potencjalnie niebezpieczni dla siebie, dla innych i tacy ludzie, po, wiesz, po, potrzeba, żeby byli w jakimś sensie też izolowani w jakimś sensie, też żeby było im też od, udzielana odpowiednia pomoc, bo taki człowiek, który, nie wiem, na przykład po wojnie, tak, jest jakiś straumatyzowany, albo ktoś, kto jakby dopuścił się bardzo złych rzeczy, to on też to, jakby to gdzieś tam w nim siedzi, tak, to też jakaś część, yy, tylko że wszyscy jesteśmy pewną częścią, tak, większych układów, to możliwe, że też na niego przeszło pewne napięcia, takiego też takiej fałszywości kolektywnej, bo jak często ludzie oceniają, osądzają, tak, wieszają na kimś psy, gdzie są w takim właśnie takim tłumoku, tak, tych, wiesz, emocji, się tym, wiesz, karmią, a karmią się też, to jest tylko substytut, to jest coś, co nie, nie daje im niczego, to jest takie, wiesz, wżeranie jakiejś takiej tandetnej czekolady, żeby na chwilę się poczuć lepiej, a tak naprawdę za tym stoi bardzo duży brak, brak właśnie w takim w autentycznym poznawaniu siebie, drugi, drugich innych istot, przebywaniu w takim właśnie zdrowym towarzystwie, gdzie ty czujesz dobrze tę osobę, że otwiera, czujesz, że jest to właśnie wzajemne otwarcie, wsparcie, nie? I jak tego nie ma, właśnie jak ludzie są gdzieś tam izolowani, jak są też w takim braku, jak czują się niesprawiedliwie, pokrzywdzeni, jak się im zabiera, jak ciągle coś muszą, tak, żeby się w ogóle utrzymać, przetrwać, to, no, to takich jakby rzeczach, no, w takich sytuacjach dochodzi do różnych mutacji. I tacy ludzie po prostu, wiesz, zamieniają się w te jeżozwierze po części, tak? W tych mechanizmach są, bo, bo boją się, bo zostali właśnie pokrzywdzeni, bo muszą zapierdzielać, tak? Bo nie mają tego wsparcia, na które nas stać w wielu miejscach, tak? I to Jeżeli zaczynamy mądrzeć, też indywidualnie, ale też kolektywnie, potrafimy już to właśnie nazywać, tak jak teraz też jakby staram się to robić też po swojemu, bo to wiadomo, że właśnie to też jest fajne, że ja mogę być sobą, jeżeli ty też doceniasz to, że ja jestem sobą, tak, na ten <laughs> moment, że ja też mam wiele jakichś takich pewnych brak, luk, że też przechodziłem przez ten zjebany system edukacyjny, tak, gdzie totalnie, wiesz, no nic, nic nas to nie uczyło, mało tego, narzucało to nam pewne rzeczy. I dobrze jest po prostu to rozpoznawać, że my cały czas, zobacz, ten, ten system zjebany utrwalamy poprzez naszą niewiedzę, brak takiej, że coś możemy zrobić, a my w tym jesteśmy wszyscy. Tak, jakby też niezależnie od jakich jesteśmy poziomów. Ja nawet powiedział, bardziej się utożsamiam z tymi, którzy są przy władzy, przy, którzy, wiesz, dużo bardzo już osiągnęli, czy mają duży wpływ. Bo tacy ludzie też bardzo dużo doświadczyli, też często, wiesz, tych różnych zranień, żali i, i następnie, kiedy mają, wiesz, już bogactwo, władzę, to oni mają wyjebane też na wielu rzeczy, na wielu innych ludzi, bo sami wiedzą, że inni by ich stłamsili, zniszczyli, tak? Tylko też warto wtedy wiedzieć, że, że to są właśnie to, co mówią o tych politykach, tak? Że wiesz, że okazuje się, że dużo ludzi, polityków ma jakby taką psychopatologię w sobie. Natomiast, no mówię, ta, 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 ta polityka no, jest tak wypaczona jeszcze w wielu kwestiach, nie jest odpowiednio uświadamiana, przewartościowana, że tam po prostu też ludzie, którzy są jakby czuli, czy bardziej wrażliwi, coś rzeczywiście chcą zrobić, no jakby wiesz, też nie mają jak za bardzo tam coś zrobić, tak? Bo to jest, to są te niskie, nieprzerobione wibracje, gdzie częstotliwości, tak? W którym właśnie jest wiele jest jakby stworzonych takich właśnie z, z hajsu, z żądzy, wiesz, władza, jakiejś władzy, z zarabiania dużego hajsu, takiego, wiesz, to jest, to, to jest ten smród, który, w którym wszyscy się gdzieś mierzymy. Ten smród pra- sprawia, że wiesz, że część ludzi się odłącza, wielu ludzi, zobacz, odechciewa się w ogóle robienia czegoś więcej, tak? Ucieka gdzieś w coś, w jakąś pracę, w robotę, bezmyślność. Natomiast jeżeli jesteśmy w stanie się zmierzyć, a też do tego, widzisz, właśnie są takie predysponowane jed-, jakby jednostki, istoty, takie chociażby jak ja, gdzie od dziecka miałem to, to pragnienie prawdy. I widzisz, i robiłem, jakby do, odkrywałem to wszelkimi możliwymi sposobami, ale przede wszystkim jakby ufałem sobie, tak? I opierałem się na własnej wrażliwości. I to zaczęło mnie doprowadzać, tak, do takich kierunków studiów, do takich też relacji, kontaktów z ludźmi, którzy są wybitni w pewien sposób, tak? Jakby wyjąt-, też to samodzielnie gdzieś zaczy-, też odkrywają. I medytację następnie, czyli pełniejszy wgląd w siebie, wsłuchanie się w siebie, w swój, wiesz, w ten procesor, ten umysł, rozpoznawanie, że te myśli, które się generują, to nie jest tym ja, tylko to jest często właśnie jakiś, jakieś dziwne wydarzenia, gdzie ktoś ci coś powiedział, gdzie tobie się wkręciłeś w coś, uwierzyłeś i potem sobie zracjonalizowałeś, że to tak jest, tak? W procesie internalizacji różnych, różnych treści, które właśnie często my nieświadomie bierzemy skrótowo, jako pewnik.
I to nas potem zasugerowuje, tak? I tu jest dużo tych problemów, bo, bo jeżeli coś jest właśnie zakłamane, niepełne, nieprawdziwe, no to tam jakby nie ma, nie ma przepływu odpowiedniego i tam człowiek po prostu, to, to, to coś to jakby zastyga w człowieku i, i, i stąd jest, są w nas te różne właśnie stany takie, nie wiesz, że czujemy jakieś obawy, czujemy niepewność i to jest też, są, to są ważne informacje. My na wyuczeni jesteśmy znowu wypierać coś, walczyć i tak dalej, działać znowu przeciwko tak naprawdę sobie, temu, co jest gdzieś wewnętrznie, zamiast głębiej zajrzeć i zobaczyć, że to są pewne programy, które można też, my, my, wiesz, zmieniać, edytować i rozpoznawać ten głębszy sens. Właśnie głębszym, ten głębszy sens to jest właśnie rozpo-, pragnienie rozpoznawania głębszego sensu, nie? To się tak ładnie ze sobą właśnie sprzęga, że jak jesteś w tym głębszym wymiarze, to czujesz więcej przestrzeni, czujesz się lepiej, czujesz taką większą akceptację, zrozumienie też całego zakresu, który też jest w tobie, tak? Że też jest w nas ta, ta, ta ciemna strona, ta właśnie strona bez sensu, gdzie, e, którą możemy też wykorzystywać do zakańczania pewnych e, po prostu procesów, tak? Która też ma swoje silne strony i, i okazuje się, że wszystko może nam być w tym po-, potrzebne. Tylko my potrzebujemy nauczyć się rozumieć, jak to, jak to działa, pojmować te, wiesz, zasady, którym podlegamy, bo, no bo to jakby wpływa na wszystko inne. I teraz przykładowo, jeżeli się czegoś trzymasz, tak, czegoś nie akceptujesz, to nawet nie chodzi tyle o to, twoje wyobrażenie tego, tylko o to, że gdzieś na, na głębszych warstwach ciebie jest jakiś brak akceptacji, jakiś strach, jakaś obawa. I to, czego się boisz, też wzmacnia, tak samo jak to, z czym walczysz, to też się tym w jakimś sensie stajesz, tak? Jeżeli oceniasz, że inni są idiotami, to ty też potrze-, przecho-, będziesz przechodzić takie jakby etapy, w którym samemu tym idiotem będziesz musiał się stać, zachować się bezmyślnie, idiotycznie, żeby też się w jakimś sensie zobaczyć, że też to masz w sobie, tak? Ile ludzi właśnie wypiera coś, że ci źli to są oni na zewnątrz i tak dalej, a sami gdzieś tam wpierdalają tą cielęcinę, tak? Zamordowaną jeszcze, nie wiem, kilka godzin wcześniej w makabryczny sposób. I to jest właśnie ten taki cynizm, takie też wypacz-, wypaczenie, spłycenie, tak, które gdzieś, gdzieś w ludziach jest, co wy-, wy-, wygląda dosyć żałośnie, śmiesznie, dziwnie, niepoważnie, jak się popatrzy z boku. Natomiast, wiesz, te nasze egosfery, one próbują, wiesz, wypierać to wszystko, co nam nie pasuje, ten, jakby, wiesz, wypierać ten dysonans. Natomiast, no właśnie też trzeba, jak umiesz, brać jakby większą odpowiedzialność za, za, za to wszystko, tak? Za to, co jakby je, kim jesteś jako też gatunek, Um, jakby ta głębsza świadomość, która tutaj zawsze jakby żyje w pewnym balansie, w pewnym ekosystemie, ale też są te momenty właśnie, gdzie ten, z tego balansu jesteśmy wytrącani. I też warto wtedy widzieć, co się dzieje na poziomie naszym indywidualnym, tak? Kiedy jesteś wytrącony z równowagi, tak? Bo jest jakiś lęk, poczucie zagrożenia. I wtedy też wtedy zauważasz, że jeżeli żyjesz w środowisku ludzi, którzy w jakimś sensie są upośledzeni, którzy nie wiedzą, co robią, którzy mają, którzy po prostu są przytępieni, tak? Bo to się czasami też zdarza i, i to też, no zaraz też zrozum, że też jest, też to masz w sobie, że w zaburzonym środowisku każdy jest zaburzony też nieco inny sposób. Też można przez to zobaczyć, tak jak ludzie się wkręcają w jakieś role, jak, jak im się wydaje, że są kawałkiem podłogi, tak? I, i wiesz, i stają się jakby częścią tego systemu i gdzieś tam się w tym zamrażają, tak? I nie mają głębszych potrzeb czy wyższych, ale jednocześnie, i to też jest ciekawe, że zawsze ten duch jakby przejawia się, on prze, przejawia się przez nas, mimo tego, że często nie potrafimy tego jakby opisać, tak, nazwać, bo ta prawda głębsza, no ona już też nie jesteśmy nauczeni tego, jakby to robić. Dlatego oczywiście są wyjątki. Ja na przykład też jakby chcę nauczyć się bardziej o tym opisywać. To jest coś nowego, to jest coś, co mnie na przykład kręci. Ja lubię takie jakby nowe rzeczy, tak? Jak jeszcze, wiesz, pewne rzeczy nie, nie, jeszcze nie umiemy nazywać odpowiednio, to ja też chcę być tym, tym, który to będzie z tym współ, to współtworzył, tak? Bo po prostu mam coś takiego, że lubię jakby zaczynać, lubię widzieć głębiej, szerzej, jakby być takim bohaterem, tak? To są też archetypy w nas, które też warto zauważać w sobie, które mamy, tak? O, na przykład u mnie jest mocno rozwinięty archetyp jaźni, archetyp bohatera, tak? Przez to jakby jaźniowo jakby widzę to wszystko tak jakby głęboko, tak z esencji i, i, i wiesz, i przez to mogę to starać się też opisywać w taki też sposób, żeby on był ciekawy, zrozumiały, jasny. Z bohaterem mam tak, że widzisz, samo, samodzielnie wyruszam w podróż, tak, do rozpoznania tego, kim jestem. Więc zaczynam poprzez różne doświadczenia widzieć szerzej i potem to jakby znowu staram się przenieść, tak, na język zrozumiały, na to, żeby zobaczyć też w tym wartość dla ludzi. I tą wartością właśnie są te czasy dzisiaj, które, w których zaczynamy coraz bardziej rozpoznawać to bycie sobą, właśnie w prawdzie, a przez to w miłości, w energii, w tym takim naszym, tej naszej wrażliwości, unikalności, tak, która, która jest czymś, czymś pięknym. Wiesz, my, nas naturalnie ciągnie do, do pięknych ludzi, do ludzi, którzy się pięknie przejawiają, którzy są sobą, którzy nie mają niepotrzebnych takich ciśnień, napięć, którzy nie, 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 nie potrzebują narzekać, krytykować, tylko właśnie być w tym głębszym zrozumieniu, w tym takim, takiej umiejętności wybaczania, akceptacji, transformacji na bieżąco, tak, żeby wiesz, umieć być jak taki wirtuoz, który przekazuje też innym ten, tę naszą mądrość wewnętrzną, jakby rezonując w tym głębszym wewnętrznym wymiarze, nie? Może, może właśnie pomagać też w tym, że też się ludzie zaczynają bardziej przebudzać w tej mądrości, zaczyna się to bardziej wzmacniać w nas, tak? Gdzie możemy bardziej odzyskiwać taką naszą tożsamość, jakby wiesz, ludzką tożsamość, w której na, na nowo możemy być dziećmi, tak? Tymi dziećmi boskimi, którymi jesteśmy. My jak często, zobaczcie, się za, gdzieś tam zestarzeliśmy, wypaczyliśmy, tak? Zmutowaliśmy przez to, że poczuliśmy gdzieś zagrożenie, że, że uwierzyliśmy w to, że trzeba zapierdzielać, że, że trzeba powtarzać pewne rzeczy, często bez zrozumienia, tak?